Zalega mi to już jakiś czas, trzeba to sprzątnąć w końcu. No i tak to wygląda, trochę naprawiłem. Tu jest urwany kiosk z Mikołajem i biletami. Z tyłu jest włącznik, wyłącznik. Kiosk odpadł. No i mamy karuzelę. Gibie się. Jak baterie się zagrzały, zaczęło trochę lepiej grzać. Grać. Tutaj brakuje dwóch drzewek albo czegoś, ale prawdopodobnie drzewek. Głupio, że trzeba trzymać guzik. Ciekawe, ile piosenek będzie. W Actionie to chyba sprzedawali.
Diody już świecą coraz słabiej, to chyba zdechnie za niedługo. Dużo piosenek jest jak na taką zabawkę. No nie, puściłem delikatnie palec i od nowa idzie. Nic ten przełącznik nie robi. Za każdym razem ta sama piosenka.
No nic, zobaczymy, co ma w środku. Baterie są w fatalnym stanie, już normalnie wyładowane, a i tak grało, ciekawa sprawa. Ta jest, tamta już wylana, ta wylana. No i zobaczymy, co tam ma w środku. Jeszcze tutaj coś jest. Bateria testowa. No, okazuje się, że tutaj są baterie jeszcze testowe. To fajnie, bo się przydadzą. Ciekawe, ile mają energii w sobie. No i rozebrałem i ciekawe jest plątanina kabelków. Tu była chińska karteczka przyklejona. Tak, ło. Tu mamy poucinane kabelki, prawdopodobnie do, do innych modeli. Zrobili wiązkę tak na szybko, albo nie wiem, jakoś tu skrętkę zrobili i przyłożyli. Tu jedyna ciekawostka, czarny kabelek idzie do tego kiosku. Tu czarny kabelek idzie od, od czegoś szedł, który to był? Od silniczka. Tutaj od silniczka, tu idzie od baterii. Białe idą od głośniczka. W tym miejscu są zapięte. Jest glut. I jeszcze niebieski kabel od środkowego tego przełącznika idzie do tego jednego miejsca. Jako jedyny. Nie, czerwony też idzie. <clears throat> Czerwony, zielony od testów. Ten zielony idzie tu do płytki. No i takie coś. Budki nie wiem jak ściągnąć. Nie za bardzo chcę jej urywać, ale chyba to zrobię. I tyle, zobaczymy. Cóż, można powiedzieć, że urwałem pełny amen, ale w zasadzie i tak było urwane. Tu jest kwadratowy przekrój. Tutaj zaklejają górę klejem, a ten czarny element przykle-, przykręcają śrubką. Tu jest silniczek, albo tam na dole, tu może być przekładnia. Zobaczymy. No i silniczek jest jednego od spodu. Wszystko jest pokryte tym sztucznym śniegiem, bro-, brokatem. A jeszcze są trzy śrubki do odkręcenia, może się uda odkręcić. No nie powiem, przekładnia jest zaawansowana. Jest dużo trybików. Najpierw ten z silnika przechodzi na to, potem z większego na mniejszy, potem znowu z większego na mniejszy.
I potem z takiego wielkiego na kolejny większy. Tam pod spodem. A tutaj z wielkiego na mały też znowu. Tu jest urwany jeden trybik. I finalnie do tego elementu, który obraca karuzelą. Ciekawe dość. No i to raczej tyle. A złożę to jako tako i nie wiem, co z tym zrobię, ani co wrzucić, ani nie wiem, co z tym zrobić. Konik jeszcze sobie tak wygląda. Jak z karuzeli. Nie wiem jakim cudem, ale za pierwszym razem trafiłem ten guzik na swoje miejsce. Ogólnie ta zabawka się do niczego nie nada, ale z nudów przed telewizorem jeszcze przeczyszczę styki i montuję z Parkside'a. Trzeba przytrzymać, tu się prędkość ustawia. No nie, tu się chyba prędkość ustawiała albo, albo kierunek. Już nie pamiętam, ale zawsze na najmniejszym i ciach, ciach. Do tego trzeba mieć dwie ręce. Trochę oczyszczę i wrzucę do worka i tyle. Może kiedyś mi się silniczek przyda albo głośniczek. Chociaż wątpię, bo nie mam już na takie rzeczy czasu. No i ciekawostka, po włożeniu zwykłych baterii zaczęło wszystko działać. Tutaj jest jak jest on. To znaczy O jeden, O dwa. No to jak damy O dwa. Czekaj, bo chyba bateria wypadła. Jak jest O jeden albo O dwa, to się świeci. Już nie pamiętam kolejności, kurczę. Bateria tam wypada od spodu. Muszę trzymać w rękach. W zależności od tego, co się ustawi, to albo świeci, albo świeci i gra. Szkoda, że piosenek nie można wybrać. Karuzela się zacina.
No i tyle. Nie będę tego już dłużej męczyć.